Siemanko, to jest <clears throat> taki odcinek na odpowiedź, czemu długo nie było filmików. A dlatego, że była szkoła, obiecałem rozpakowanie też PlayStation trzy, no ale już do mnie doszło i rozpakowałem i zapomniałem nagrać, ale zrecenzuję dla was specjalnie. Może dzisiaj jeszcze, sam nie wiem, ale zrecenzuję, no więc to macie w kieszeni. Więc póki co to tyle. Aha, jeszcze jedno. Mm. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jak tak, to nie wiem. Yy, odcinki z Vity będą w... <clears throat> Nie wiem, czy w ogóle będą, ale jak będą, to tylko w ten. Nieważne, że tam są takie jakieś. To będą tylko w sobotę i niedzielę, bo... No, bo mi dali rodzice takie, że do końca wakacji nie mogę grać na Vicie w tygodniu. A bardzo nie chciał, nie? Więc na Vicie będziemy kiedy indziej. Okej, to dwa. Co? I po trzecie, co by tu jeszcze wam powiedzieć? Aha, jeśli chcecie, to mogę nagrać tą samą serię co Rezi, czyli Gry z dzieciństwa, albo nagram parę odcinków gry, no, albo nagram jeden odcinek gra z dzieciństwa, kurde, już sam nie wiem, ale nagram. Więc to macie w kieszeni. Co jeszcze? Będzie wszystko. Yy, odcinki będą się rzadko pojawiały. Ale no, tak, tak to już jest z tą szkołą. Ale nie bójcie się, no będzie wszystko dobrze. Zawsze będzie. Okej, no to chyba tyle. To był krótki, to było info takie małe, więc no, póki co to tyle. Aha, jeszcze jedno. Jeszcze wam pokażę. Która godzina? Nie wiem po co, ale jakoś tak zachci- chcia- zachciałem się pokazać. W dodatku na... Nie wiem, o której to dojdzie, ale jest czternasta trzydzieści jeden u mnie. Aha, no i wam... Kurde. Nie pada śnieżek. Nie widzicie tego, ale są takie białe płatki. No więc to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie i cześć! Piona!